Wbijaj na sklepklubowy.com.
Witamy prosto z Suchych Stawów. Jest z nami nowy nabytek Dumy Nowej Huty, Igors Tarasovs. Witamy Cię, Igors.
Dzień dobry.
I opowiedz na razie o kulisach Twojego transferu tutaj do Hutnika.
No to jak zawsze to wszystko zdecydowało się w jeden dzień. Jak nawet długo nie myślałem, porozmawiałem z Denisem też, powiedział, że wszystko jest dobrze w tym klubie, że pracujemy, że szatnia są dobra, także walczymy teraz o awans razem, także wszystko to tylko najlepsze, co słyszałem o tym klubie, także walczymy.
No i pierwsze dni tutaj na Suchych Stawach już za Tobą. Jakie są Twoje pierwsze wrażenia? Wszystko, co mówił Denis, się sprawdza w rzeczywistości?
Tak. To już było, to byli testy medyczne takie, dość ciężkie, ale to musi być, a treningi też już są dobre, także już jestem w pracy, no i przygotowuję się powoli.
A tutaj w Krakowie teraz gra też Michał Pazdan i Jacek Górecki, których znasz z występów w Jagiellonii. Planujecie jakieś wspólne spotkanie? Będziecie się odwiedzać?
No tak, znam, że oni tutaj, ale jeszcze nie rozmawialiśmy, także jeszcze nie wiem, ale może być.
No i na tle naszych obrońców masz chyba największe doświadczenie na papierze i myślisz, że możesz być dla nich takim mentorem boiskowym?
No nie wiem, czy mentorem, ale spróbuję coś pomóc ogólnie drużynie, żeby po prostu wyglądało to dobrze, żeby od razu byliśmy w tej walce o tej awans. Także spróbuję zrobić wszystko, co mogę. Naprawdę będę walczył i pomagać drużynie.
A to już twoje trzecie podejście tutaj do występów na polskich boiskach. Jak wspominasz swoje ostatnie występy tutaj w naszych polskich ligach?
No wszystko dobrze, to czuję się tutaj jak w domu. Po polsku rozmawiam, ale już był jakiś czas, kiedy już tak trochę mi ciężko teraz, ale będzie lepiej, ale ogólnie tak się czuję tutaj dobrze w Polsce i z tych czasów to, co grałem wcześniej i teraz, no to jak ja mówiłem już, to czuję się jak w domu.
No z językiem nie ma problemów, to słyszą też nasi kibice teraz. I nie masz też chyba problemu ze zdobywaniem bramek, bo jako obrońca zdobywasz ich sporo. A co jeszcze byś powiedział, że jest twoim atutem boiskowym?
No ciężko mi powiedzieć, że zawsze to były stałe fragmenty gry, gra w powietrzu, wprowadzenia może piłki, ale ogólnie tak mi się podoba, kiedy drużyna gra razem, także że mam nadzieję, że będę robił wszystko, żeby wejść do drużyny i żeby graliśmy razem w dobrą piłkę i dołożymy do tego może coś wyjdzie z tych stałych fragmentów, no i będzie super.
Tego pozostaje nam życzyć zdrówka i powodzenia. Dzięki wielkie.